Zadanie trzecie. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większe równe 1 taka liczba jest podzielna przez 8. Z tymi podzielnościami zazwyczaj staramy się to uprościć i spróbować coś wyłączyć, żeby wyszła nam gdzieś liczba, która jest podzielna przez 8, albo chociaż iloczyn liczb, które dają 8. No dobra, na pewno wzór skróconego mnożenia. 4n kwadrat, dodać 4n, dodać 1, no i na końcu była jeszcze odjąć jedynka. No i teraz tak, jedynki się redukują, wychodzi nam 4n kwadrat plus 4n. I teraz zazwyczaj przychodzi nam tutaj wyciągnąć coś przed nawias. Często jest to maksymalna liczba, jaką się da, choć nie zawsze. Na razie spróbujmy tak klasycznie, powiedzmy. Najwięcej się da wyciągnąć 4n i tu zostanie nam n plus 1. No i w zasadzie to by już wystarczyło prawdopodobnie, bo tak. Może nie do końca jakoś <clears throat> opiszemy to ładnie symbolami, ale chociaż przynajmniej słownie będziecie musieli, zwłaszcza że to jest zadanie otwarte. 4 razy n, n to jest liczba naturalna większa równa 1, czyli naturalna, czyli całkowita dodatnia. Więc tak, to na pewno jest podzielne przez 4. Napiszmy sobie podzielne przez 4. W sensie sama czwórka, prawda? Można sobie nawet wziąć to w jakiś tam kwadracik czy coś. I teraz tak, mamy 4, tak jakby, razy n i razy n plus 1. Już nie będę brał w nawias. Czyli tak, tu jest jakaś jedna liczba naturalna, tu jest druga po niej, czyli na przykład 3, 4, albo 13, 14, albo 71, 72. O to tutaj chodzi. I teraz tak. Kiedy jakaś liczba jest podzielna przez 8? Kiedy jest podzielna przez 4 i kiedy jest podzielna przez 2, tak? Czwórka jest podzielna przez 4, tak jak tu zaznaczyliśmy. I jedna z tych liczb zawsze będzie podzielna przez 2, bo tak jak przed chwilą sobie tłumaczyliśmy, jeżeli tu będzie 71, to tutaj będzie 72, liczba podzielna przez 2. Jeżeli tutaj będzie 72, a tutaj 73, no to ta jest tą podzielną przez 2. Jeżeli tutaj będzie 73, to tu będzie 74 i tak dalej, i tak dalej. I tutaj słownie trzeba było napisać, że jedna z tych liczb <laughs> musi być podzielna przez 2, ponieważ są to kolejne liczby naturalne.
No jak wiadomo, zawsze jest parzysta, nieparzysta, parzysta, nieparzysta, no i każda liczba parzysta jest podzielna przez 2. A iloczyn 4 razy 2 równa się 8. Więc wynik takiego mnożenia to jest 4 razy coś razy coś podzielne przez 2. Nieważne, czy tym cosiem będzie n, czy tym cosiem będzie n plus 1. No i tutaj jeszcze dodatkowo ewentualnie jakieś podsumowanie można dopisać, tylko oczywiście ładniej niż ja. I w zasadzie to tyle w tym zadaniu.